W konsultacjach w sprawie zagospodarowania Wzgórz Piastowskich uczestniczyło ponad pół tysiąca zielonogórzan. W Piast Igrzyskach udział wzięło dużo więcej osób, ale nie wszyscy zdecydowali się zabrać głos w sprawie planowanych tam inwestycji. Mieszkańcy głosowali na elementy zaproponowane przez miasto oraz atrakcje przygotowane przez projektantów.
Mieszkańcy chcą, aby tutaj to miejsce się zmieniło, aby wyglądało bardziej atrakcyjnie, aby można było przyjść, pobawić się, odpocząć całymi rodzinami, setki osób. Cóż, no jak widać, Zielona Góra chce mieć gdzie wypocząć. Wzgórza Piastowskie są naturalnym i były takim miejscem i mam nadzieję, że pozostaną.
Spośród elementów proponowanych przez miasto najwięcej głosów zebrał najkrótszy wariant ścieżki między drzewami prowadzącej do wieży widokowej. To tak zwana pojedyncza ścieżka, która nie przechodzi ponad stokiem narciarskim. Ten pomysł otrzymał 270 głosów. Zielonogórzanie postawili też na największy zakres rozbudowy mini ZOO. Teren tego obiektu sięgnie Wzgórz Piastowskich, a mają się tam pojawić nowe zwierzęta i jeszcze więcej atrakcji dla całej rodziny. Najwięcej emocji budziła kwestia lokalizacji lodowiska. Sytuacja jest niejasna, ponieważ najwięcej kropek, czyli głosów, przyklejono na wariant umiejscowienia lodowiska z wrotkarnią na polanie przy amfiteatrze, ale jednocześnie oddano bardzo dużo głosów na rekultywację polany. W sumie bilans końcowy to 275 głosów za budową lodowiska i 285 głosów za stworzeniem w tym miejscu strefy rekreacyjnej.
Jeśli chodzi o kwestię lodowiska, to co do lokalizacji, to najwięcej głosów uzyskała lokalizacja na polanie, ale muszę zaznaczyć, że jednocześnie tyle, nawet o 10 głosów więcej zostało oddanych na to, żeby tą polanę zostawić. I to nam jakby pokazuje i mówi o tym, że jest to kontrowersyjna rzecz. Zresztą i podczas pikniku, i nawet właśnie z tych rozmów, które były prowadzone indywidualnie, wynika, że to akurat ta inwestycja budzi największe kontrowersje, więc będziemy rozważać i prezydenci już mówią, zaraz nawet po pikniku mówili, że będą się zastanawiali nad tym, czy w ogóle wprowadzać tą inwestycję w ten teren.
Spośród elementów rekreacyjno-wypoczynkowych zaproponowanych autorsko przez architektów zielonogórzanie wybrali park linowy. Ta atrakcja zebrała 280 głosów. Kolejne rozwiązanie, na które postawili mieszkańcy, to nowe trasy rowerowe, 290 głosów, trasy narciarskie i saneczkowe, około 200 głosów. Najmniejszym zainteresowaniem cieszyło się odtworzenie historycznego układu ścieżek na Wzgórzach Piastowskich. To rozwiązanie otrzymało 130 głosów.
Jest kilka inwestycji, które w podobnej ilości głosów oddanych, około 270, 280 się Jakby wyróżniają. To jest sprawa parku linowego, ona była w dwóch koncepcjach pokazana i łącznie razem uzyskała około 290 głosów. To jest sprawa ścieżek rowerowych, które również w różnym zakresie były pokazane w każdym z tych trzech projektów. W dwóch jako takie dłuższe drogi rowerowe, w jednym jako tor przeszkód, to razem to też około 280 głosów. Sprawa tras zjazdowych w jednym z projektów rozbudowana ponad nawet to, co żeśmy wykazali, że jako miasto, że wskazujemy, że byłoby dobrze zrobić, czyli oprócz stoku ta jedna taka trasa łagodniejsza. Jeden z projektantów zaproponował jeszcze dodatkowo dwie i u niego w projekcie to jest około oddanych 200 głosów na te trasy narciarskie.
To jak na razie wstępne informacje, jakie udało nam się uzyskać w Biurze Urbanistyki i Planowania Urzędu Miasta. Nad szczegółowym raportem dotyczącym konsultacji w sprawie rewitalizacji wzgórz pracują eksperci z Fundacji Partycypacja.
Znaczy no, osób w sensie w jednym miejscu.
Wskazane przez mieszkańców preferencje będą wzięte pod uwagę przy tworzeniu programu funkcjonalno-użytkowego, który jest elementem wniosku o dofinansowanie.
Są po prostu jakby ludzie nawet.